Dzień dobry, witam Was wszystkich. Początek listopada. Wreszcie mam czas na to, żeby zaprezentować Wam przygotowanie wermikompostownika do zimy. Pamiętacie, że w tym wermikompostowniku zastosowałem metodę karmienia w takich skrzynkach. Właśnie opróżniłem wszystko i pokażę Wam, co w środku. Będę musiał ruszyć kamerką. Myślę, że najciekawszy element to zobaczcie, jaka ilość dżdżownic była w pojemniczku, w którym specjalnie robię pauzę, czy ktoś oglądał i pamięta, co tutaj wrzucałem. Co było takiego smacznego? No najsmaczniejsze były wiśnie. Właśnie. Po wiśniach już nie ma śladu. Natomiast oczywiście wytłoczki z wiśni. Jakaś kapustka też była, ale ta ilość dżdżownic jest zdecydowanie największa. Pozostałe też nie są wcale takie złe. Jak widzicie, ziemia prawie że przetworzona. To jest ten element, o którym mówiłem. Nawet jak dacie karton, to z niego pozostanie o, folijka. Pewnie nie zauważyłem. Ale kartonu nie ma. Tu kolejny. Tu jest jeszcze dużo, bardzo dużo dżdżownic. Aczkolwiek już nie tak jak przy wiśniach. No i pokażę Wam jeszcze jeden element. Troszkę zebrałem, ale zebrałem do celów, a zresztą być może gdzieś do kogoś pojadą, pozdrawiam od razu. Natomiast zobaczcie, no tak wyglądają dżdżownice z wermikompostownika zewnętrznego. Jest ich tutaj trochę, a zbierane oczywiście przypadkowo, bo nie moim celem było, żeby zebrać dżdżownicę, tylko posprzątać wermikompostownik. No dobra, ale to tyle na temat bezpośrednio dżdżownic. Wrócę jeszcze do tematu temperatury. W tym wermikompostowniku 11,6 wewnątrz, czyli właściwie temperatura bardzo zbliżona do zewnętrznej. W nocy jest wprawdzie poniżej 10, nawet koło 4, 6. Natomiast w tym momencie jest 12 stopni, więc jest bardzo zbliżona. Co będę robił? Jak zabezpieczał? To, że zebrałem trochę dżdżownic, to nie znaczy, że wszystkie, bo z tych pojemniczków to prawda, ale no, sięgnąłem w glebę i proszę, one tutaj są. Część zebrałem, część zostaje. I chciałem Wam pokazać, że ja mam bardzo dużo jeszcze liści na drzewach. To jest ewenement na skalę przynajmniej mojej tutaj przyrody. Co będę robił? W tym momencie będę karmił te dżdżownice i wermikompostował w ten sposób moje odpadki. Wrzuciłem sporo liści i co jakiś czas w inne miejsce, zamiast do kuwetki, będę te odpady oczywiście zakopywał w liściach. Mam jeszcze całkiem sporą ilość fusów z kawy, więc też zanurzymy je w tych liściach. I na koniec przykrywam wszystko kartonem. Tak to będzie wyglądało. Tu zobaczcie, jeszcze mam nie do końca opróżnione te pojemniki, żeby nie zrobić krzywdy dżdżownicom i ewentualnie kokonom, które mogą tu się znajdować. Po prostu porozkładam je na tych liściach i przez jakiś czas będą dżdżownice mogły wejść do gruntu. Także podsumowując, bardzo fajna metoda wermikompostowania zewnętrznego za pomocą skrzynek ogrodowych, niedużych, łatwych do manewrowania, manipulowania. Pozdrawiam Was. Nie było za długo, bo wiem, że długich nie lubicie. Oglądajcie, subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia. Do usłyszenia.